Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z cyklem recenzja w sześćdziesiąt sekund. Tym razem najnowszy kryminał Roberta Małeckiego Wiatrołomy, czyli nowy cykl z Marią Herman i Olgierdem Borewiczem, grupą partnerów z Archiwum X, Bydgoskiego Archiwum X. I powiem Wam krótko tak. Oprócz tego, ponieważ jest to recenzja w sześćdziesiąt sekund, yy, oprócz ciekawej sprawy kryminalnej, śledztwa sprzed trzydziestu lat dotyczących zaginięcia niemowlęcia, yy, u Roberta Małeckiego lubię to, że nie mamy tylko zagadki, ale jest też wielowątkowość, jest też poruszanych bardzo dużo tematów psychospołecznych. Yy, tym razem Robert Małecki porusza takie tematy jak uzależnienia, walkę z nałogami, pokonywanie gdzieś tam swoich słabości i bardzo ważny temat według mnie, takich jak depresja poporodowa i niechciane macierzyństwo, o których się rzadko mówi, a które tutaj jeszcze no, z punktu widzenia mężczyzny no, jest to ukazywane, bardzo rzadko poruszane przez autorów mężczyzn, więc bardzo, bardzo ciekawie jest to przedstawione i się to czyta. Polecam Wam gorąco. To tyle. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.